Niech wam zakwitnie złoty szczęścia kwiat, nie zaznajcie w niczym smutku i dożyjcie 100 lat. O proszę, ale powiem wam, jakie to jest, jak to daje do myślenia. Dożyjcie 100 lat, a my właśnie zwiedzamy opuszczony dom rodziny, która albo miała ten ślub gdzieś tu w okolicy, albo po prostu dostała taką kartę od kogoś. Rzućcie okiem, co znajduje się na dole. Telewizor skitrany. Można powiedzieć, że w stanie kolekcjonerskim. No i właśnie, zajrzyjmy do tego garażu. Już nie mogę się doczekać. To właśnie w nim znajdziemy ciągnik, samoróbkę i chyba jakieś maszyny rolnicze. Witam Was jak co tydzień w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zabiorę Was na eksplorację bardzo przytulnego, opuszczonego gospodarstwa, które właśnie teraz widzicie przede mną. Słuchajcie, mamy gigantyczny dom do zwiedzenia, budynek gospodarczy, a także stodołę. I co ciekawe, tutaj, w tej stodole, a dokładnie w tym garażu, moi drodzy, stoi ciągnik. I to nie byle jaki ciągnik, bo jakaś samoróbka. Także potem ją wam pokażę. A teraz będziemy próbowali dostać się do środka, do wnętrza tego wspaniale zachowanego domu. A przynajmniej tak słyszałem, że ten dom jest naprawdę prawdziwą kapsułą czasu. Także ja już nie przedłużam. Biorę, słuchajcie, swoją lampę, bo w środku może być ciemno. Zakładam rękawiczki i kieruję się do wejścia. Naprawdę jestem bardzo ciekawy, jak ten dom spisze się w środku, a wy już teraz możecie zostawić łapkę w górę, jeśli doceniacie to, co robię, moje wyprawy. Dobra, idźmy do środka. Znaleźliśmy wejście do środka. Jak widzicie, drzwi były otwarte jak do siebie. Tu jeszcze po lewej stronie pewnie się spodziewacie Sławojka, ale to nic ciekawego. Zamykam za sobą i słuchajcie, teraz tymi drzwiami dostaliśmy się do miejsca, gdzie prawdopodobnie przetrzymywano bydło. Na pewno zwierzęta, bo tutaj mamy kojce. I co ciekawe, słuchajcie, z tego miejsca prowadzi nas droga właśnie do tego opuszczonego domu. Tu mamy drzwi, które są też otwarte i już widziałem tam przez okno, że są schody na górę, także gospodarz miał bezpośrednie połączenie, słuchajcie, no nie wiem, nazwę to chyba chlewem, no bo na chlew to wygląda. Jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Natomiast tutaj jeszcze nie zajrzałem. Mamy jeszcze jedno pomieszczenie.
Tak ono się prezentuje. Może na kury, albo na inne ptactwo, ale obstawiam, że tutaj trzymał kury. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie dla kur tutaj jesteśmy, a dla zwiedzenia pięknie zachowanego, opuszczonego domu. Dlatego chodźmy na wyższe piętra. Jesteśmy. Dostaliśmy się do piwnic. Szybki czek. Szybkie sprawdzenie, co tutaj znajdziemy, ale na ten moment widzę, że same szmaty. A także widać, że właściciele trzymali tutaj po prostu słoiki z przetworami. I w sumie do tej pory niektóre z nich tutaj znajdziemy, jak na przykład te ogórki kiszone w słoiku jeszcze nieotwartym. O, tutaj też ogórki z cebulką, ale jak zwykle ja głodny nie jestem. Dopiero co zjadłem śniadanie. No ale właśnie, chodźmy, słuchajcie, na schody. Kierujmy się na wyższe kondygnacje, bo to one tutaj są, moi drodzy, najciekawsze. O, już na schodach widzę, że leży sobie, słuchajcie, taki oto samotny święty Mikołaj. Ubrany na różowo, nawiązanie do świąt. No i ciekawy jestem, co my tutaj znajdziemy. Widzę, że robi się dosyć mocno kolorowo. Błękitne ściany. I kolejna rzecz to, słuchajcie, pajęczyny. Pajęczyny, wbrew pozorom, to jest bardzo dobry znak dla eksploratorów. W skrócie to oznacza, że dawno kogoś tutaj nie było. Także możemy być bezpieczni, czuć się bezpiecznie w środku. Bynajmniej pod kątem ludzi. Do tych pomieszczeń widzę, że są naprawdę ciekawe. Zajrzę już za chwilę, czyli do kuchni, do tego małego pokoju, a zaczniemy zwiedzanie, moi drodzy, od, uwaga, salonu. Salonu. O, ho, ho, ho. Jaka tutaj panuje cudowna atmosfera. Zobaczcie, że na stole mamy wyjęty album ze zdjęciami rodzinnymi. Ciekawy jestem, czy u was w rodzinie pielęgnowało się taką tradycję właśnie kolekcjonowania zdjęć z różnych okoliczności. Tutaj najwidoczniej było to pielęgnowane. Zobaczcie, bardzo dużo zdjęć z różnych momentów życia. I w ogóle wydaje mi się, że jakbyśmy tutaj troszkę dłużej pogrzebali, to znaleźlibyśmy zdjęcia, możliwe, że nawet i tego domu sprzed lat, jak on się prezentował. Zdjęcia może i właścicieli przed tym domem. No ale dobra, przejdźmy dalej. Tutaj widzę, że kanapy i wydaje mi się, że te kanapy może niekoniecznie tak stały, może ktoś je ustawił z urbeksiarzy albo bardziej z wandali, niestety. No i patrzcie też i tutaj, w szafie.
Masa, ale to masa rzeczy. I to, co na pewno zwraca moją uwagę, to to opakowanie. Zobaczcie, co w środku znajdziemy. Jakieś części, ale armatura, nie wiem, to jest chyba coś związanego z hydrauliką. A tutaj <laughs> mamy całą, słuchajcie, torbę kaset. Kaset do odtwarzacza, do samochodu, do radia, a tutaj kolejne kasety, tylko tym razem, moi drodzy, do telewizora, do magnetofonu, czy dobrze powiedziałem? Zobaczcie, Wesele na Zamku Duchów, Wilkołaczek, komedię. Ktoś sobie nagrywał, słuchajcie, płyty. Kiedyś też tak się robiło, dosyć często. Sam u babci mam kolekcję takich kaset. Co mamy dalej? Mamy na pewno zniszczoną biżuterię pani, która tutaj mieszkała. Jakiś pilot, część ubrań, religijne, słuchajcie, obrazki, znowu kasety, guziki. No jest tego naprawdę sporo. No i teraz właśnie pojawia się pytanie, zobaczcie, że tu nawet mamy zdjęcie z jakiegoś wesela. Niech wam zakwitnie złoty szczęścia kwiat, nie zaznajcie w niczym smutku i dożyjcie 100 lat. O proszę, ale powiem wam, jakie to jest, jak to daje do myślenia. Dożyjcie 100 lat, a my właśnie zwiedzamy opuszczony dom rodziny, która albo miała ten ślub gdzieś tu w okolicy, albo po prostu dostała taką kartę od kogoś. Natomiast wydaje mi się, że jeśli chodzi o tą część, to pomieszczenie chyba to by było na tyle. Poza tym warto jeszcze zwrócić uwagę na tą tapetę, taką tropikalną tapetę z palmami. No, to dosyć niecodzienny widok, bo my, słuchajcie, znajdujemy się dzisiaj na terenach, no, wiejskich, ale na takich terenach bardziej górzystych, powiem szczerze. O, ho, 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 tu proszę bardzo, zobaczcie. Obraz, a raczej malowidło, czegoś tak na to się mówiło, ślubny prawdopodobnie. Mamy panią i pana gospodarza, czyli małżeństwo, które możliwe, że tutaj mieszkało, raczej jestem tego pewny. Tu jeszcze zobaczcie lekkie nawiązania religijne i tapeta, piękna tapeta, która nadal trzyma się ścian i takie zdobienia na suficie. Żyrandol, w ogóle <laughs> taki żyrandol również miała moja babcia kiedyś. Pięknie tu jest, kurczę, no widać, że niestety, ale wandale dobrali się już do tego miejsca. No bardzo ubolewam. Miałem informację, że podobno tutaj jest wszystko zachowane. No troszkę brudu się zrobiło, trochę bałaganu, ale na szczęście większość rzeczy nie została skradziona.
Co na wielki plus. Zobaczcie, że tu mamy jeszcze nawet ubrania tego pana. Sweterki. Takie można powiedzieć sweterki, które zakłada się na przykład na święta Bożego Narodzenia, jak przyjeżdża rodzina do Was do domu. No ale jeśli chodzi o ten chyba pokój, to tyle. Tam jeszcze widzę, że mamy pamiątkę Komunii Świętej. I z tego co widzę, pamiątka należała do pana Zdzisława z roku 91. Ach, dobra, chodźmy dalej, bo pokój, w sumie co ja gadam, pokój, ten dom jest naprawdę spory. Mamy wejście jeszcze na piętro. No i właśnie, zacząłem wam mówić o rodzinie. No i jest tutaj mały problem, ponieważ niestety, ale moi drodzy, nie mamy żadnych, dosłownie żadnych informacji na temat historii tych ludzi. Co to w ogóle jest? Jakieś naklejki? Armii Mania, nie wiem. Zobaczymy może datę ważności. Zobaczcie, jest tutaj na tym napoju herbacianym rok 2002. Ostatnia data ważności. Tu znowuż widzę kolejną datę. Wiem, że moi widzowie często piszecie, żebym patrzył na te daty, to patrzę. Tutaj mamy rok znowuż 2008, czyli już troszkę dłużej, trochę dalej w świat, powiedzmy. Tu na tym occie, ocet to ma akurat chyba dużą, ocet to akurat może mieć długą datę ważności. Natomiast tutaj kawa, Tchibo, tu akurat nie widzę. No tak czy inaczej, najstarsza data to jest rok 2008 i tu jeszcze piękne zdobienia, w sensie takie zdobione łyżki, drewniane, pewnie pamiątka, może z Zakopanego, kto wie. O, i ta kuchnia. Dobra, ale przerwałem mój monolog, mianowicie nie mamy żadnych informacji na temat rodziny. Niestety, nie wiemy, kto tu mieszkał do końca. Możemy tylko i wyłącznie bazować na tym, co dzisiaj znajdziemy w tym domu. To, co jest ciekawe, na pewno mamy kalendarz z rokiem 2003. No i wydaje mi się, że to będzie chyba najbardziej miarodajna rzecz, którą dzisiaj znaleźliśmy odnośnie roku opuszczenia, ponieważ tamte produkty mogły mieć dość długą datę ważności, a kalendarz chyba najlepiej oddaje, kiedy miejsce zostało opuszczone. I tu widzę, że jeszcze jest jedna ciekawa rzecz, a mianowicie, moi drodzy, mamy czapkę. W ogóle z jakąś taką dosyć dziwną plamą pod nią. Nie wiem, co to za czapka. Widzę, że tu chyba jest godło. Co ja gadam, godło? No tak, godło, orzełek z koroną chyba i jakiś symbol. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem jakaś czapka osoby, która kieruje pociągami, maszynisty, nie wiem, tak, na taką wygląda, ale możecie mi poprawić. Także tu ona sobie leży, jak leżała. I jeszcze mamy, słuchajcie, opatrunek chyba, opatrunek indywidualny, wodoszczelny. Tak z tego, co patrzę, to tak, mamy, słuchajcie, jakąś czapkę mundurową, tu jakieś opatrunki, tam na przykład jakieś opakowanie po Po czymś, co sugeruje wojsko. Jakieś przedmioty wojskowe i nie wiem, czy przypadkiem ktoś tutaj z tej rodziny nie miał powiązań właśnie z armią, z wojskiem polskim. Nie mam pojęcia, natomiast na to wszystko wskazuje, jest również łazienka. <laughs> I co ciekawe, zobaczcie, że nadal w tej łazience znajdziemy płyn po goleniu, aftershave Wilkinson, jakieś fiolki, ale tutaj akurat specyficznie pachnie. Nic przyjemnego dla nosa. Dobra, duży pokój, chyba mały pokój, sypialnia to była możliwe, kuchnię zwiedziliśmy. Także kierujmy się dalej, a przed nami, moi drodzy, wejście do, uwaga, chyba najmniejszego pokoju, na to wygląda taka pracownia biurowa, biuro, coś na ten wzór. O kurczę, no i niestety tutaj tapeta już całkowicie odeszła od ścian. Ale zobaczcie na to. Stary telewizor Neptun, kolor M358A, Uninor. Pierwszy raz z takim się spotkałem, powiem szczerze, w takim kolorze. Tu jeszcze radyjko, piękne radyjko zdobione. A tu dowód rejestracyjny pojazdu. Ciekawe jakiego? Motocykla. Moi drodzy, mamy tutaj dowód rejestracyjny motocykla 125 pojemności na pana Jana. Oczywiście odkładam to tutaj, w tym miejscu, jak to znalazłem. Masa dokumentów. Ktoś widzę, że tutaj już niestety grzebał. No i zniszczone okno. Powiem szczerze, że ja tędy akurat nie wchodziłem do środka, bo wszedłem drzwiami otwartymi, ale widać, że już ktoś tutaj poniszczył bardzo niedobrze. Mamy w tym pokoju również dosyć sporą szafę. Piękny, piękny obraz nad łóżkiem. Nad łóżkiem, które niestety jest już całkowicie pobrudzone. Jakaś karteczka tutaj leży. Zobaczcie, umowa kupna sprzedaży. Ale jazda. Spisana, słuchajcie, na kartce z zeszytu. Umowa sprzedaży. Motocykla chyba. Tak, motocykla marki Mińsk 125. Sprzedany za sumę, słuchajcie, 500 000 złotych. Takie kwoty, moi drodzy, kiedyś były. 500 000 złotych za motocykl, 125. Tu zobaczcie, jeszcze mamy apteczkę chyba jako taką, albo szafeczkę nocną. I tam poniżej ogórasy, które już praktycznie zbladły od czasu.
Krzyż, mały krzyż. No i chyba, jeśli chodzi o to pomieszczenie, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, mamy jeszcze, słuchajcie, chyba... Ała, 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 się zaciąłem. Ale moi drodzy, chyba jeszcze górne piętro? Wyszliśmy już z pokoju, który był wyśmienity, powiem szczerze. No i teraz tak, wejście na strych. Patrzcie, ile pajęczyn. Znaczy, <laughs> jak nigdy pajęczyny mnie cieszą. Bo tak jak wspominałem na początku naszej wyprawy dzisiejszej, to oznacza, że długo nikogo tu nie było. Ale niestety, z tego co czuję pod swoimi stopami, to te schody nie mają się zbyt dobrze. Niestety uginają się pode mną, pod moim ciężarem. Ale weszliśmy na strych. No i ciekawe, na strychach potrafi się znaleźć prawdziwe perełki, powiem szczerze. Dosyć często. I tak w przypadku tego strychu mamy stary wiekowy odkurzacz Predom Zelmer. Całkowicie pordzewiały. Co jeszcze tutaj znajdziemy? Widzę, że tam dalej kolekcja starych butelek szklanych tam. A chyba po trunkach. Chyba jeszcze mamy gałązki. Możliwe, że stara choinka. Szafa. O kurczę, zobaczcie, szafa. A w niej jeszcze kurtki. Kurtki, moi drodzy, ale na dole rzućcie okiem, co znajduje się na dole. Telewizor skitrany. Można powiedzieć, że w stanie kolekcjonerskim. Schowany, słuchajcie, przed wandalami, przed złodziejami. Całkowity telewizor starej daty Predom. Nie jestem w stanie tutaj znaleźć jego modelu, ale jest napisany Fredom, tak? Predom? Pomyliłem się, Pregata, tu jest napisane Pregata. Pierwszy raz spotykam się z takim telewizorem. No, jak nówka, jak nówka, tylko że zabrudzony. Ktoś go tutaj schował. Zamknę za sobą, aby nikt przypadkiem z kolejnych odwiedzających, niekoniecznie miłych, mógł go, słuchajcie, znaleźć. No i jeszcze na górze tutaj na szafie mamy, moi drodzy, radio stare. Stare radio, ale no już niestety wymontowane. Czy coś tu jeszcze ciekawego znajdziemy? Schemat budowy automatu tokarskiego. Jakąś książkę ze schematami. Kilka innych książek, ale raczej starych papierów. No i chyba tyle. Wydaje mi się, że to by było tyle albo aż tyle, jeśli chodzi o ten dom. No i właśnie, teraz wypadałoby stąd wyjść, z niego wyjść.
Kierować się do tego pięknego ogrodu, który jest przed domem i zajrzeć do pomieszczeń gospodarczych, czyli do stodoły, w której znajdziemy, moi drodzy, maszyny rolnicze, a przede wszystkim stary ciągnik, samoróbkę jakąś. Ale w sumie zaraz sami zobaczycie i ocenicie, na jaki typ, rodzaj ciągnika wam to wygląda. Także kierujmy się na dół do niego. Ach. Nie no, tragedia. Mam nadzieję, że sąsiedzi, którzy mieszkają tutaj nieopodal, nie usłyszą mojego nieudolnego przebijania się przez te chaszcze. Chociaż na szczęście w okolicy, tak jak mówiłem, są sąsiedzi, ale tylko chyba 2 czy 3 domy. To miejsce nie znajduje się w otoczeniu innych domów. Jest troszeczkę oddalone i to jest dosyć spory plus, jeśli chodzi o eksplorację. Dobra, chyba jesteśmy. Tam widzę wyłamane deski. Nie wiem, czy nie połknąłem muchy. Po ciężkich przeprawach znaleźliśmy wejście do wnętrza stodoły. O, udało się, jesteśmy. Podasz lampę? Plecak tam zostaw. Dobra. Sprawdźmy szybko, co tutaj znajdziemy. Poza sianem, którego jest tutaj naprawdę sporo, znajdziemy stary wóz. Rzućcie okiem, stary wóz z drewnem. Drewnem aż po brzegi, można powiedzieć. Naprawdę sporo takich jakby kijków, słupków drewnianych. Możliwe, że gospodarz wykorzystywał te słupki do znaczenia swojego pola. Po prostu. Albo do na przykład stworzenia pastucha, wykorzystując jakby te kiki, wbijając je w ziemię. No i tutaj mamy jeszcze po lewej stronie, moi drodzy, maszynę. Jakąś maszynę rolniczą. Ona była kiedyś w oryginale w kolorze zielonym. I tak ona się, moi drodzy, prezentuje. I pytanie do was, <laughs> pewnie już wiecie, co chciałbym zapytać was. Jak myślicie, co to jest za sprzęt? Do czego wykorzystywany, do jakich prac? Do czego służył? Jak się nazywa? To już pozostawiam moim ekspertom, którzy znają się lepiej ode mnie na tematy rolnicze. Tu widzę, że w środku jeszcze kanister po oleju, ale niestety bez etykiety, także wam nie powiem. No i dobra, jeśli chodzi o... kurczę. <laughs> Jeśli chodzi o stodołę, moi drodzy, to by było na tyle. Idę po swój plecak, bo go tam zostawiłem przed wejściem. No i właśnie, będziemy teraz, słuchajcie, kierowali się do najciekawszego miejsca w tym gospodarstwie, do garażu, a tam czeka na nas ciągnik. Dobra, widzimy się za chwilę, jak stąd wyjdę. Mijamy schody wejściowe do naszego domu. No i tam już widzę garaż. Jeszcze szybko sprawdzę, czy przypadkiem Po ulicy nikt nie jedzie, ale chyba nie. No i właśnie, zajrzyjmy do tego garażu. Już nie mogę się doczekać. To właśnie w nim znajdziemy ciągnik, samoróbkę i chyba jakieś maszyny rolnicze. Jesteśmy w środku i powiem to już na wstępie. Patrząc na tą samoróbkę z tyłu, to mam wrażenie, jakby przede mną stał jakiś klasyczny stary samochód z lat 40., 50. Tu jeszcze obok rower stary, ale to do niego zaraz przejdziemy. I rzućmy okiem na ten ciągniczek. <laughs> Ej, to nie jest ciągnik, to jest, moi drodzy, ciągniczek. Wygląda jak z jakiejś bajki dla dzieci. No zobaczcie sami, <laughs> jak on się prezentuje. Śmieszny jest. I co ciekawe, wydaje mi się, że raczej kompletny. No rzućcie okiem. Eksperci, dajcie mi znać w komentarzach. Wydaje mi się, że jest kompletny. Nic tu nie zostało z niego wymontowane. Na pewno stoi tutaj dosyć już długo, bo aż się, można powiedzieć, wrósł w tą ziemię. Ale jest naprawdę <laughs> śmieszny i raczej więcej takiego nie spotkamy. Taki króciutki jest. A zobaczmy, jak wygląda od strony kierowcy. Może jeszcze jakimś cudem te kluczyki znajdziemy, ale chyba nie. Chyba nie. Pajęczyny wszędzie. Tutaj chyba zmiana, gałka do zmiany biegów. Pedały działają jeszcze. Z tyłu miejsce na narzędzia, jakiś stary kubuś. No i chyba tyle. Moi drodzy, ocencie mi to. Weźcie, napiszcie w komentarzu, co to w ogóle jest za samoróbka, z czego to jest zrobione, jaka to jest podstawa ciągnika. Coś naprawdę niespotykanego. Pierwszy raz taki widzę. Czekam na wasze komentarze. Tu jeszcze obok stara damka. Stara damka całkowicie pordzewiała. Raczej już chyba nikt nią na tym świecie nie pojeździ.
Paweł, zobacz to.
Co robisz? Co ty, odpalasz go?
No to jest taki, wiesz.
Ty, weź, bo jak go odpalisz, będzie... Powiem ci, że... Ty, zobaczcie na to.
Może wiesz.
Nie, wiesz. <laughs> Znaczy go nie odpalisz, ale mimo wszystko. Może lepiej nie próbujmy.
Już nie kręci.
Zobaczcie. Ty, ja mówię poważnie.
Ale nie przeskoczy tam coś i... Może bardzo na siłę, ale to bym hałasu narobił.
Aha. No nie, nie, nie. Zostawmy to w takim stanie, w jakim jest, ale ty, zobacz, ja mówiłem o tym kluczyku, nie?
No.
Patrz.
To kluczyk jest.
Moi drodzy.
To jest samoróbka jakaś.
Nie, to nie jest samoróbka. To już jest kluczyk pewnie z jakiegoś Ursusa.
Nie, wygląda jakby był.
Ty, nie dość, że mamy kluczyk. Mamy maszynę, a ty, jakbym go przekręcił? Na akumulator pewnie już.
Pewnie.
Ale byśmy się zdziwili, jakby to odpaliło. W sensie może nie odpaliło, ale by chociaż...
Coś się zaświeciło, cokolwiek, nie?
No już tyle lat, że
Nie, no nie.
złamiesz kluczyk.
Nie chcę złamać kluczyka, masz rację. Dobra, moi drodzy, to by było chyba na tyle. Tutaj widzę, że jeszcze siedzenie wymontowane. No, to by było na tyle. Tak w skrócie. Super miejscówka, naprawdę warto tu było przyjechać. Dla tego domu, ale również i dla tego cudownego garażu. Czekam na wasze opinie, komentarze poniżej. No i mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję. I jak was interesują takie tematy, powiedzmy, gospodarek opuszczonych i nie tylko, albo opuszczonych domów, również z maszynami, ciągnikami, samochodami, to polecam sprawdzić moje wcześniejsze filmy, bo tam takich filmów, takich miejsc było znacznie, znacznie więcej. Także ja za dzisiaj wam dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień w piątek o godzinie 18 na kolejnej eksploracji. Trzymajcie się. Cześć!
Myślałem, że ten.